W dwutysięcznym roku zespół System of a Down rozpoczął pracę nad swoim drugim albumem studyjnym Toxicity. Panowie na płycie chcieli umieścić kilkanaście piosenek, natomiast dość szybko okazało się, że mają pewien problem. Był to jednak problem, który chciałby mieć chyba każdy artysta. To znaczy wena twórcza była wtedy tak ogromna, że dość szybko okazało się, że panowie z System of a Down mają właściwie napisanych około sześćdziesięciu piosenek. Kiedy trzeba było sfinalizować właściwą setlistę płyty, no to czekało ich nie lada zadanie, ponieważ wcześniej postawili na, powiedziałbym, dość prosty, natomiast wymagający sporych nakładów pracy nomen omen system. To znaczy postanowili nagrać aż trzydzieści trzy utwory, a dopiero później odsączyć te najlepsze z nich. Kto miał zająć się produkcją nowej płyty? No oczywiście, że słynny brodacz Rick Rubin. System of a Down, odcinek kolejny, zapraszam Was serdecznie, no i jeśli chcecie ten zespół oglądać na naszym kanale częściej i gęściej, no to oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, który utwór na Toxicity jest waszym ulubionym. Oczywiście subskrybujcie też Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o System of a Down, ale też z odcinkami o innych zespołach, o których nagrywamy naprawdę sporo, być na bieżąco. O pracy nad płytą Toxicity i o ponownej współpracy z producentem Rickiem Rubinem Shavo Odadjian opowiadał Bartkowi Koziczyńskiemu w wywiadzie dla Teraz Rocka. Rick Rubin to niesamowity facet, różne rzeczy o nim słyszałem, ale to kłamstwa. Podczas pracy nad naszym pierwszym albumem miał następującą wizję. Ponieważ jesteście nowym zespołem, pokażcie surowe brzmienie. Od tamtego czasu bardzo się rozwinęliśmy pod względem muzycznym, należało to podkreślić. Ponadto poprzednim razem trzeba się było spieszyć. Teraz poświęciliśmy na nagrywanie więcej czasu, zebraliśmy odpowiedni sprzęt. Roli współproducenta podjął się Daron. W niektórych numerach nakłada na siebie po siedem gitar po to, by zabrzmiały jak jedna piekielnie mocna gitara. Wiedzieliśmy dokładnie, co chcemy uzyskać, że ma być pełne pasmo, potężny dół, soczysty środek, wyraźna góra. Płyta Toxicity została nagrana w okresie od marca do lipca dwa tysiące pierwszego roku w hollywoodzkim studio Cello. Tym razem panowie pracowali więc w spokojnych, profesjonalnych warunkach. W studio sporo było też kombinowania. Chłopaki chcieli uzyskać w swoich nagraniach bardzo niski bas, testowali też różne instrumenty i wzmacniacze, przykładając szczególną uwagę do brzmienia, jakie dzięki nim po prostu otrzymują. Muzycy mieli bowiem w swoich głowach dokładną wizję tego, co po prostu chcą usłyszeć pod względem brzmieniowym na swojej nowej płycie. Wyciągnęli wnioski z niedociągnięć na swoim debiutanckim albumie i teraz wszystko miało być na tip-top. Malakian na łamach M T V opowiadał. Wiem, co robię. Uważam, że na poprzedniej płycie kilka rzeczy mogłoby być lepszych. Wiedziałem, że gitary mają brzmieć bardziej wściekle. Na pierwszej płycie były dwa ślady gitar, na nowej jest po dwanaście w każdej piosence. Serj Tankian na łamach pisma Spin opowiadał natomiast o swojej robocie przy tym albumie. Zacząłem dodawać inne instrumenty, fortepian, smyczki, instrumenty etniczne, a także głębiej wnikać w duchowy wymiar muzyki. O tym, dlaczego tak długo panowie zwlekali z wydaniem swojej drugiej płyty, Shavo Odadjian opowiadał Bartkowi Koziczyńskiemu.
Dużo koncertowaliśmy, dzięki czemu zespół wzmocnił się jako całość. Poznaliśmy się jako ludzie, wspólny rozwój. Nie chcieliśmy się spieszyć z pisaniem nowych utworów. Czekaliśmy na odpowiedni moment. Zebraliśmy bardzo dużo materiału, Daron skomponował ponad sześćdziesiąt piosenek. Zarejestrowaliśmy trzydzieści trzy, z tego był wybór na płytę. Oczywiście czuliśmy presję, ale wyeliminowaliśmy ją, pisząc dobrą muzykę i ufając sobie nawzajem. Jesteśmy jak bracia, bardzo do siebie podobni. Działając wspólnie zniwelowaliśmy ciśnienie. Płytę Toxicity z albumem debiutanckim System of a Down zestawiał również producent Rick Rubin, który starał się na każdym kroku podkreślać, że na drugim albumie System of a Down poczynili ogromny progres. Na łamach M T V Rubin mówił: na pierwszej płycie nie było dużo śpiewu, raczej wcielanie się w postaci, krzyki i różne inne świetne wokalne sprawy. Coś się jednak wydarzyło przez ostatnie dwa lata spędzone przez zespół każdego wieczoru na scenie. Serj stał się wspaniałym wokalistą. Na nowej płycie jest o wiele więcej melodii wokalnych, wiele harmonii Serge'a i Darona, gdy śpiewają razem te cudowne, melancholijne melodie. Naprawdę poszerza to postrzeganie tego, czym był System. Są tu wszystkie zalety debiutu plus niesamowity muzyczny rozwój. W zasadzie to w lipcu dwa tysiące pierwszego roku cała płyta była już gotowa i zmiksowana przez słynnego producenta Andy'ego Wallace'a. Wtedy pozostało już tylko czekanie na premierę płyty, premierę, którą wytwórnia wyznaczyła na czwartego września dwa tysiące pierwszego roku. Trzeba było wyprodukować przecież odpowiednią ilość kopii, odpowiednią ilość egzemplarzy płyty, no a zapotrzebowanie było naprawdę spore, bo System swoją debiutancką płytą pokazał się naprawdę pod dobrym kątem, a trzynastego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku wypuścił już pierwszy singiel z Toxicity, czyli Chop Suey, utwór, który zaczynał powoli rozpychać się łokciami, a później wygodnie rozsiadać na amerykańskich listach sprzedaży, coraz częściej goszcząc też w M T V wraz z teledyskiem. czwartego września dwa tysiące pierwszego roku album Toxicity zadebiutował na pierwszym miejscu na najbardziej prestiżowej liście sprzedaży, czyli amerykańskim Billboard dwieście. Sprzedaż płyty wyniosła całkiem zacne dwieście dwadzieścia tysięcy egzemplarzy w samych Stanach w pierwszym tygodniu i utrzymywała się na świetnym poziomie przez kolejne miesiące, a nawet lata, bo dzisiaj mówi się o ponad sześciu milionach sprzedanych egzemplarzy w U S A, co daje płycie sześciokrotną platynę, oraz o minimum dwunastu milionach sprzedanych kopii na całym świecie. Toxicity świetną sprzedażą może poszczycić się też na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie osiągnął podwójną platynę, sprzedając się w nakładzie ponad sześciuset tysięcy egzemplarzy. W naszej rodzimej Polsce Toxicity ma status płyty platynowej z ponad dwudziestoma tysiącami sprzedanych kopii. O znaczeniu tytułu Toxicity Shavo Odadjian opowiadał na łamach Teraz Rocka Bartkowi Koziczyńskiemu. On może dotyczyć tego miasta, dotyczy go według mnie, ale może znaczyć wiele innych rzeczy, wystarczy spojrzeć do słownika.
To było tak, mieliśmy już nagraną muzykę, zaczęliśmy pracę nad szatą graficzną. Musisz wiedzieć, że każdy w naszym zespole ma określone zadanie. Daron jest głównym kompozytorem, ja zajmuję się oprawą plastyczną, w czym pomaga mi John, perkusista. Zacząłem się zastanawiać, jaka powinna być okładka i wyobraziłem sobie naszą nazwę na wzgórzach w miejsce słynnego napisu Hollywood. Kiedy projekt był już gotowy, Daron wymyślił tytuł, biorąc go z fragmentu tekstu jednej z piosenek. Na temat rozpoczynającej album piosenki Prison Song Serj Tankian opowiadał na łamach magazynu Spin. Siła przeplatania dźwięków ciszą powtarzanego raz po raz jest bardzo duża. Otwieraliśmy tym kawałkiem koncerty. O utworze Jet Pilot opowiadał Shavo Odadjian na łamach Teraz Rocka. Był to utwór pierwotnie bardzo ciężki, w stylu Slayera, Obituary, bo akurat w tym momencie słuchałem takich kapel. Nie było tam żadnych elementów etnicznych, ale kiedy zaniosłem go zespołowi, kiedy zagraliśmy razem w rytmie i słowach, automatycznie pojawiły się tego typu klimaty. Nie planowałem tego, nikt z nas nie planuje, że w kompozycji powinien pojawić się jakiś fragment folkowy czy jakikolwiek inny. To się po prostu dzieje. Indywidualne pomysły przefiltrowane przez wrażliwość całego System of a Down. System of a Down słyną oczywiście między innymi z tego, że ich kompozycje zazwyczaj są bardzo szybkie, no i niezbyt długie. Niekiedy nie mają nawet dwóch minut. A dlaczego? No Daron Malakian tłumaczył to na łamach pisma Guitar World. Mam taką teorię, że największe życiowe szaleństwa, skok z samolotu, na bungee czy jazda na rollercoasterze zwykle przebiegają szybko. Nie trwają długo, lecz są bardzo ekscytujące. Chciałbym zabrać ludzi na przejażdżkę rollercoasterem za sprawą mojej muzyki. Trudniejsze jest dla mnie skomponowanie piosenki dwuminutowej niż dziesięciominutowej. Kurde, gdybym chciał, napisałbym i rzecz trwającą godzinę, ale uważam, że większym wyzwaniem jest wstawienie wszystkich elementów rock opery w piosenkę dwuminutową. Do utworu Chop Suey System of a Down nakręcili, no już można powiedzieć, legendarny teledysk. Oczywiście w klipie oprócz zespołu możemy zobaczyć zgromadzonych pod sceną fanów i być może ciekawi Was, jak w ogóle doszło do tego, że jako publiczność pojawiła się tam akurat ta konkretna, a nie inna grupa szczęśliwców. Już tłumaczę. Fanów zaproszono za pośrednictwem strony internetowej zespołu. Szacowano, że na miejscu zjawi się około pięciuset osób, przybyło ponad tysiąc pięćset. Na dziedziniec finalnie wpuszczono grupę osiemset fanów, ponieważ na więcej po prostu nie pozwoliły służby porządkowe. Co ciekawe, nagrania trwały około sześciu godzin. Była masa powtórnych ujęć i tak dalej, i tak dalej, no żeby finalnie wszystko to było jak należy, no i żeby teledysk miał odpowiednią dynamikę i odpowiednie ujęcia. Jeszcze jako ciekawostka w temacie Chop Suey, Daron Malakian przyznaje, że skomponował ten utwór podczas trasy koncertowej promującej pierwszą płytę. Drugim singlem z płyty został ten tytułowy. Na jego temat Shavo Odadjian mówił: Podobała nam się gra słów Toxic City, toksyczne miasto. W kontekście grafiki płyty kojarzy się oczywiście z Hollywood. Nie jest to najprzyjemniejsze miejsce.
Po wydaniu albumu Toxicity panowie System of a Down no, musieli, powiedziałbym, zmierzyć się z efektami ogromnej popularności, jaką zyskali. Stali się bardzo znani w świecie metalowym, no zdecydowanie byli na topie, zresztą byli w zasadzie na topie w całym mainstreamie, no bo przecież pierwsze miejsce na Billboardzie przed gwiazdami pop zajmuje nie byle kto. Płyta zdobyła podwójną platynę w U S A w ciągu zaledwie roku, a Daron Malakian następująco komentował ówczesny stan rzeczy, jeśli chodzi o popularność. Przeraża mnie to, co się teraz dzieje z systemem. Radio, M T V, jeden z kolesi z Backstreet Boys jest naszym fanem, to trochę popowe. dwudziestego pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku panowie System of a Down rozpoczęli trasę koncertową promującą płytę. Trasę, która potrwała równe dwanaście miesięcy. Pierwsza część trasy odbyła się w towarzystwie zespołu Slipknot. Na długo przed premierą płyty Toxicity Shavo Odadjian zapowiadał ją w mediach jako coś na wzór dokonań Pink Floyd. Bartek Koziczyński w wywiadzie dla Teraz Rocka poprosił go o rozwinięcie tej myśli, jako że no, zwyczajnie w samej muzyce takowych nawiązań raczej nie słychać. Shavo odpowiedział: Chodzi o to, że powstał ten nowy styl, nu metal, i często nas do niego zaliczano, ale my nie jesteśmy zespołem nowego metalu, choć gramy heavy i wykorzystujemy metalowe elementy. Uważam, że mamy do zaoferowania o wiele więcej. Nie chodzi o samo użycie przesterowanych gitar. Te gitary mają sprawić, abyś zapłakał albo rozbudzić w tobie złość. Właśnie taką zdolność do wyzwalania emocji słychać było w muzyce Pink Floyd. Poza tym miałem na myśli to, że płyty Pink Floyd nie odbiera się na zasadzie pojedynczych piosenek, lecz jako całość. Myślę, że z nami jest podobnie. Ważna jest atmosfera całości albumu, trzeba go wysłuchać od początku do końca. No właśnie, bo System of a Down chyba nigdy nie czuli się do końca dobrze z tym, że ludzie umieszczali ich w tej szufladce o nazwie Nu Metal. No i tak naprawdę zostali tam umieszczeni głównie ze względu na czasy, w jakich przyszło im muzykę wydawać, natomiast mimo wszystko te charakterystyczne dla nu metalu elementy moim zdaniem w ich muzyce słychać, w przeciwieństwie do chociażby Deftones, którzy również do szufladki o nazwie nu metal są oczywiście wrzucani. Natomiast akurat w ich przypadku jest to chyba związane tylko i wyłącznie, mm, powiedziałbym, z czasami, w jakich przyszło im startować z karierą muzyczną. Generalnie mam wrażenie, że ta etykieta o nazwie nu metal stała się dla wielu artystów, dla wielu zespołów czymś wstydliwym. No i zespoły nie do końca chciały się z tym właśnie sformułowaniem identyfikować. O etykietach i szufladkach w odniesieniu do System of a Down John Dolmayan wypowiadał się na łamach Teraz Rocka. Ludzie zawsze starali się przyczepić nam etykietkę, jeśli nie zespół polityczny, to zespół armeński lub zespół nu metalowy. Co tylko chcesz. Okazało się, że nie ma jednej łatki, która dokładnie określi System of a Down. Ten zespół nie jest jednowymiarowy, to kombinacja bardzo wielu spraw. Gdy je złożysz, powstaje nasza kapela.
Album Toxicity pozostaje oczywiście największym komercyjnym sukcesem System of a Down po dziś dzień. Single z niego pochodzące stały się po latach prawdziwymi metalowymi hymnami i każdy z fanów rocka i metalu doskonale je przecież zna. Płyta osiągnęła bardzo dobrą sprzedaż na całym świecie. Tak jak mówiłem wcześniej, do dziś sprzedało się ponad dwanaście milionów egzemplarzy, ale była też bardzo dobrze oceniana przez krytyków. Poza tą sprzedażą i poza aprobatą fanów, po prostu pisma też przyznawały jej dobre oceny. pięć na pięć gwiazdek od AllMusic, dziesięć na dziesięć punktów od Blabbermouth, pięć na pięć punktów od Kerrang. To są noty, które po prostu robią wrażenie. Wydaje mi się, że Toxicity to również płyta, która zapisała System wśród ikon metalu raz na zawsze, że cokolwiek by po tej płycie po prostu nie nagrali i tak zatrzymaliby swój legendarny status. Na późniejszych płytach oczywiście też było fajnie, natomiast nie było fajnie, kiedy ktoś wykradł im utwory z sesji do Toxicity i wypuścił do internetu. Choć przyznać trzeba, że panowie oczywiście świetnie na to zareagowali, zarówno pod względem wizerunkowym, jak i marketingowym. No ale o tym w następnym odcinku. A jeśli chcecie oglądać u nas System of a Down częściej i gęściej, to oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę, w komentarzu napiszcie, który utwór na Toxicity lubicie najbardziej. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o System of a Down, ale też o innych zespołach, o których naprawdę sporo nagrywamy, być na bieżąco.